Cześć, siemano, jest Madia. Dzisiaj was witam w ten październikowy poranek. Jest siódma rano, tak, sami widzicie, że koszę kukurydzę. Tak, i witam was oczywiście bardzo serdecznie w serii Amerykańskie Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku tak z rana sobie zaczniemy, ponieważ ważne łyczka picia, oczywiście, w międzyczasie. No i zaczynamy tak szybko, ponieważ no kukurydzę trzeba ciąć i od razu siać pszenicę. Orać i siać pszenicę, także no <laughs> będzie na tym październiku trochę roboty. No, szok. A zacząłem sobie tak, można powiedzieć, że raniutko, ponieważ nawet fajnie to wyglądało o szóstej rano, no ale wiadomo, nic wiecznie nie trwa. No ale taki przy schodzącym słońcu, przy blasku wschodzącego słońca, no raz na jakiś czas trzeba zrobić odcinek. Oczywiście, moi drodzy, kochani widzowie. No i co? My sobie w dzisiejszym odcinku będziemy cieli kukurydzę, jak sami widzicie, no z jednego przejazdu, raczej w jedną stronę zrobiliśmy tysiąc sześćset yy, tego, yy, tysiąc sześćset litrów, tak? No i teraz jedziemy w drugą, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ile mniej więcej procentowo, bo wziąłem tylko jeden zestaw sobie tutaj wyprowadziłem. Jak sami możecie zauważyć, mały John Deere z turem, z dwoma przyczepami sobie stoi ładnie, elegancko. Jestem ciekawy, czy yy, w ogóle <laughs> wystarczy, czy on tylko wystarczy z tymi dwiema przyczepami, czy będzie trzeba tego naszego dużego z tą, z tą naszą dużą przyczepą, krypą przywieźć. No i widzę, że coś, coś nasz John Deere kombajnik za nie mógł. trzy na godzinę, cztery, przepraszam, cztery na godzinę jedzie. No, no, ciężko ma pod tą górkę, więc no, moi drodzy widzowie, niby tylko koszenie kukurydzy, tylko koszenie dwóch hektarów kukurydzy, a może to się nam, no, chwilę, dłuższą chwilę nawet może nam to zająć, nie? Dlatego oczywiście zapraszam was na mojego Discorda. Link macie w opisie, a jak odcinek W sumie jak, jak odcinek. Jeżeli obejrzysz odcinek do końca albo do połowy i ci się spodoba mój kontencik prowadzenia odcinków, to zapraszam do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji na kanale z dzwoneczkiem oczywiście, żeby was nie ominęły kolejne takie przecudowne materiały z mojej strony, z tego amerykańskiego gospodarstwa, jak i zapraszam was na inne moje serie z Car Mechanika. Z Car Mechanika, właśnie, z Car Mechanika, bo zapominam w sumie o tej serii. No i oczywiście z życia młodego rolnika, bo wiecie, to jest w sumie, jak zobaczycie na moim kanale, to jest główna seria na tym kanale po prostu. Także no nie zobaczycie, tylko będziecie od razu już wiedzieli, bo no same odcinki tylko są z życia młodego rolnika. No teraz doszło amerykańskie gospodarstwo i Car Mechanic. Także mamy siedemdziesiąt pięć procent zbiornika już kukurydzy. Mam nadzieję, że dojedziemy do końca i chyba rozstawimy się drugim zestawem po w sumie drugiej stronie pola, żeby nie było. Ogólnie, żeby też nie było, to sobie zobaczymy. Bo kurom dałem, o mój Boże, kurom właśnie moim dałem około pie-, sześciu ton pszenicy i one zjadły to w dwa miesiące, moi drodzy. Y, sztuk, y, jajka będzie ogólnie <laughs> trzeba sprzedać też. I mamy dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. No, wiatrak robi swoją kaskę, można tak to powiedzieć. Także, no, pieniążków, pieniążki na inwestycje powinniśmy mieć. Tą, którą chcę przeprowadzić tutaj. W sumie nawet te inwestycje są podobne hmm, do, tak jak w życiu młodego rolnika, tak i tutaj chcę kupić sobie pole pod rozwój gospodarstwa, ponieważ jak w życiu młodego rolnika wam nie powiem, po co kupuję te pole, tak i tutaj wam opowiem wszystko. Czyli chcę kupić pole, łąkę po prostu, skosić ją, zacząć hodować krowy mleczne, mieć stały dochód miesięczny, tak jak z mojego wiatraka, z wiatraku, nie wiem jak go odmienić, ale wiecie, no to jest dochód miesięczny, będę mógł sobie wziąć kredyt, rozwinąć się bardziej i tak dalej, i tak dalej. My sobie staniemy odwrotnie oczywiście traktorkiem.
Żeby nie było. Tutaj wiadomo, sobie też zaoramy i zrobimy łąkę, bo automatycznie jak już kupię sprzęt do koszenia, do sianokosów, no, <laughs> no to oczywiście, że jeszcze dokupię sobie owce, no. Jak lecieć tutaj, to lecieć na pełnej chyba, nie? No i wiadomo, tą łąkę, którą kupię, no to wiadomo, ja ją zetnę i w sumie połowę jej zrobię łąką, połowę pole, także <laughs> będziemy mieć jakby dwa dodatkowe pola. Może dla niektórych to będzie zła wiadomość, dla niektórych dobra, bo po co mi taka duża łąka? I z w sumie drugiego powodu jest to, że mój płodozmian będzie oczywiście trochę inaczej wyglądał pod względem tego, że no ciężko mi będzie się wyrobić z zasiewem kukurydzy, znaczy zasiewem pszenicy po kukurydzy, bo to je, tutaj akurat to jest jeden dzień, a nie chcę zmieniać sobie na trzydniowy tok czy coś takiego, bo w życiu młodego rolnika no to mamy trzy dni na październik, a tutaj mamy tylko jeden dzień. No i nie chcę raz po raz szybko orać i tak dalej, jak to teraz w tym w sumie sezonie można powiedzieć, że zrobię. Tylko po prostu będziemy siać sobie owies na wiosnę. No chyba, że będzie bardziej pod Amerykę pasowała soja, no to sobie posiejemy soję. Zobaczę, jeszcze możliwe, że zrobię ankietę. Tylko że minus taki, że czekajcie, moi drodzy widzowie. Gdzie jest kalendarium? O, tu jest kalendarzyk. Yy, soję też się kosi w ten sam dzień, co, no można powiedzieć, kukurydzę. Tak, kombajn zanim podjedzie do góry, no to ten. Ale za to owies możemy w sumie skosić w lipcu albo w sierpniu i się wyrobimy z siewem pszenicy po owsie, a bardziej rzepaku, i po rzepaku zasiejemy sobie pszenicę. Taki właśnie podazmy sobie yy, wymarzyłem jakby, w sumie wymyśliłem, dlatego to jedno pole, jeszcze jedno dodatkowe pole się sprzyda. Nieważne, że będziemy zarabiać trochę więcej, tylko ważne o to, żeby się dobrze bawić tutaj, nie?
Bo coś czuję, że jak kupimy krowy, przepraszam, i obkupimy całą naszą gospodarkę tutaj tą krowią, to można tak to powiedzieć, że będziemy mieć, nie będziemy mieć <laughs> dużego problemu, bo jak będziemy mieć w tamtej części mapy sprzęty, a wiadomo, ja tą gospodarkę krowią chcę z <laughs> mleczną, dobra, mleczna krowia, jeden ciul, każdy wie, o co chodzi, zrobić w trochę innym stylu, bo nie chcę pchać tam John Deere'ów. Wiadomo, mówiłem, że ten John Deere z turem tam się pojawi, no ale to, to jeszcze jest do uzgodnienia. Ale tam będzie inna marka ciągników na tym gospodarstwie. No i tam będziemy powoli sobie wykupywać tereny. Raczej tu wykupimy sobie, zrobimy jedno pole, takie jakby. I będziemy szli w tą siedemnastkę. Próbowali w sumie, startowali, żeby ją kupić. Chociaż jeszcze jest, y, dziesiątka do kupienia. Ale nie wiem, to dopiero zobaczymy, jak będziemy stać z pieniążkami w, w sumie w rok, w rok, nie? Bo jak będziemy dobrze stali z pieniążkami, no to wtedy sobie kupimy od razu siedemnastkę, później dziesiątkę dokupimy gdzieś w późniejszym etapie gry. A tak to... A w razie byśmy i tak klepali biedę, no to wtedy będziemy, można powiedzieć, że kupywać, będziemy zmuszeni kupić tylko dziesiątkę. Ale najpierw kupmy ten sprzęt do sianokosów, bo on też <laughs> może być dosyć biedny, jak na moje standardy amerykańskiego gospodarstwa. Także tak to wygląda, nie? I dobra, tutaj sobie pojedziemy ładnie, elegancko. Zaraz będziemy się w sumie sypać u góry, tak, na ten mój mniejszy zestaw, chociaż, no tak, mniejszy, bo tutaj mamy przyczepę prawie dwudziestotonową, w sumie dziewiętnaście ton, prawie dziewiętnaście ton bez trzystu kilo, a tutaj mamy sie-, szesnaście, tak, ósemka i ósemka, no to szesnaście nam daje. W jednym naszym zbiorniku, którym sypiemy, będzie około tonażu pięciu z kawałkiem. Tak, pięciu z kawałkiem. Także, no, czy to jest zły wynik, czy dobry po przejechanych trzech razach? Mi się wydaje, że bardzo dobry.
A zwłaszcza, że nami, no, trochę ubyło tego. Ale wiadomo, to nie jest koniec, to jest dopiero początek tych żniw. Jest dwunasta minuta odcinka. Ja się, no, bardzo cieszę. Ten odcinek jest oczywiście na sobotę. Nagrywany już w czwartek, żeby go, żebym go mógł sobie normalnie bez problemu wrzucić. Bo wiecie sami, że mnie przez weekend nie ma w domu. I no muszę po prostu nadrobić sobie odcinki, żeby no tego mojego daily jakby nie zaniedbać. Chociaż pewnie <laughs> zaniedbam, będąc za tydzień też nieaktywny przez sobotę, niedzielę. Sobotę, niedzielę. Chyba chciałem powiedzieć przez... No właśnie, przez co? Yy, przez piątek. Tak, w piątek mnie nie będzie, tak jakby. W sobotę będę regenerował siły. Po tym, co było w piątek. Za tydzień. A w niedzielę już powinno być wszystko git. No, najwyżej w poniedziałek nie dostaniecie dwóch odcinków, no to się nic nie stanie. Ważne, żeby Car Mechanic się pokazał na waszych ekranach, bo może jest paru zwolenników tej serii, a ja tylko daję jeden odcinek tygodniowo. Wiadomo, za niedługo jeszcze się pojawi E T S. Dokładnie kiedy, tego nie wiem, ale mam nadzieję, że jak najszybciej. Bo jestem w sumie ciekawy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że nikt się na mnie nie pogniewa, że W T S-a sobie pogram. Bo to w sumie też może być W T S-a albo A T S-a. O. O, <laughs> dwie giereczki do koloru, do wyboru. Aha, dobra. Ta przystawka go tak hamuje. Czyli kombajn, yy, raczej przystawka do kombajnu jest nieskompatybi-, nie jest kompatybilna z kombajnem. Śmieszne, no można powiedzieć, że wręcz tragiczne. Tutaj sobie te mijaczki później poprawię. My sobie jedziemy. Na G P S-ie to jest luks robota. Chyba do Forshita sobie założę <laughs> też G P S-a, żeby jeździć tak ładnie, równiutko. No i tylko wam opowiadać, co się dzieje na tych ekranach. Co tam u mnie i tak dalej. No właśnie. Bym musiał wejść na mój kanał, zobaczyć jedną ważną rzecz.
Yy, no właśnie, jedną ważną rzecz. A po co? Wezmę na telefonie, zobaczę na studio twórców tą ważną rzecz. Zrobimy sobie screena. Tak, amerykańskie gospodarstwo. No właśnie. Jak widzę, cztery łapeczki w górę, więc odcineczek w stu procentach wlatuje w sobotę. Także no, nie ma za co. A zapomniałem, no właśnie, w czwartek odpowiedzieć wam na komentarze. Przepraszam bardzo. No ale wiecie, jak to yy, bywa ze mną. Raz jestem, <laughs> raz mnie nie ma. No ciężka sytuacja, nie? Dobra, jedziemy bez problemu do przodu, śmigamy, żeby ten kombajn nam wszystko ładnie łapał. Ogólnie w G P S-ie to też jest fajna rzecz taka, że pra-, prawie jedziemy w równo w rządkach, więc fajnie ta animacja wygląda. I co? Tam został nam chyba jeden przejazd. Także zdążymy się wysypać jeszcze na ten dolny w sumie zestaw. Blisk-, no gdzieś blisko się wysypać na ten dolny zestaw. My sobie jeszcze podjedziemy tutaj. W sumie odcinek będzie <laughs> pewnie trzydziestominutowy, bo już sam widzę po tym, co się dzieje, że już jest w sumie jest szesnasta minuta odcinka, siedemnasta właśnie wybija. A my dopiero połowę tego odcinka <laughs> tej kukurydzy wykosiliśmy, także no powodzenia, Adi. Najwyżej sobie pociągniemy do dwudziestu pięciu minut i w następnym odcinku, żeby, yy, no, żeby się nie nudziło, żeby się odcinek nie nudził, to weźmiemy i zaoramy te ściernisko po tej kukurydzy. A w międzyczasie nam pracownik będzie w sumie, można tak to powiedzieć, kosił naszą kukurydzę. No wiecie, no tutaj w sumie nie chcę grać realnie. Znaczy, no nie chcę tak skupiać uwagi na realizm, ale wiem, że u niektórych, w niektórych tych, w niektórych rejonach, w sumie nawet w Polsce jest tak, że no czasem Że czasem jeden kosi już, jeden kosi kukurydzę, a drugi już zaczyna za nim pomo-, powoli uprawę orać albo coś takiego. Tutaj tę mijaczkę sobie później poprawimy bez problemu. Także tak to wygląda u nas w Polsce. A te trochę, co nam pokosi pracownik, to wiecie, sam no nie dam rady tego skosić. W ogóle będę potrzebował, no w sumie jak kupię go, jak będę kupywał sprzęty do, na gospodarstwo z krowami, to będę potrzebował drugiego gdzieś dwustukonnego ciągnika. Dwustu, no stuosiemdziesięciokonnego, bo no to jednak dwa duże ciągniki to są dwa duże ciągniki tej samej mocy. Jeden będzie orał, drugi będzie już gruberował, także no można powiedzieć, że będzie potrzebny ten ciągnik. No. Także no trochę inwestycji będzie szło. Mam nadzieję, że będzie szło. Chociaż żeby jeszcze ten jeden ciągnik dokupić. No właśnie, żeby ten jeden ciągnik dokupić. A i widzę, że właśnie jeden rządek sobie nie zostawiliśmy, ale dobra, wyjdziemy sobie na promocję i... I gówno. Od stu pięćdziesięciu do dwustu pięćdziesięciu, tak? No i co? Tutaj już siedem tysięcy, tak? No to dziękuję, a tu Valtra G. A to jest najwięcej sto pięćdziesiąt koni, no to tak nie dla mnie. No cóż, tu nasz trzymetrowy gruberek. Kurczę, musimy wyczekać jakiejś dobrej promocji. Jak wykupimy w ogóle to pole, to wtedy możemy jakoś sobie myśleć o jakiejś promocji. No właśnie. Jak wykupimy te pole. Ja sobie wezmę, o. Weźmiemy się, wysypiemy, jeszcze zasypiemy, no jeszcze raz sobie wysypiemy pole, yy, wysypiemy jeden zbiornik, no i ja będę chyba kończył, bo nie będę was zanudzał tym ciągłym koszeniem kukurydzy. Będę musiał chyba pierwsze co, to kupić jedną przyczepę dużą i latać tak, jedna duża, jedna mała w zestawach oraz będziemy potrzebować większe, większy kombajn. No właśnie. Większy kombajn, moi drodzy.
I no niestety, wiadomo, to nie jest <laughs> ostatni sezon naszego kombajniku, którym teraz jeżdżę, ale możliwe, że za sezon, że następny sezon to już będzie jego ostatni sezon i po prostu kupimy sobie coś nowszego, większego. A nawet możemy sobie spojrzeć. Chciałbym tutaj oryginalne maszynki, także sobie zobaczmy tego John Deere'ka. <laughs> No to już jest trochę większe bydle, no ale wiadomo, tutaj no po prostu tu się liczy <laughs> szybkość wykonanej pracy, bo wiadomo, tutaj na tym polu, jak sobie podzieliłem je na dwa, no to jest pikuś. No ale jak już tam łąkę zrobię i będę się czegoś dorabiał i kupię kolejne pole, to wiadomo, że te pole od razu idzie z automatu w jedność. Tak, nie będzie dwóch osobnych, raczej dwóch pól na jednym polu, tylko będzie jedno pole na jednym polu, także no, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. My sobie teraz pojeździmy raz przy razie. I wiadomo, później jak pracownika sobie puścimy, no to on sobie tutaj na spokojnie dokończy. Jestem ciekawy, ile tej kukurydzy mamy już zebranek, bo tutaj tak dziesięć ton. Tutaj jest, to będzie piętnaście. piętnaście, zaraz będziemy mieć dwadzieścia. Tu około trzydziestu ton będzie, samych trzydziestu ton będzie kukurydzy, a kukurydza można zobaczyć jaka cena, dziewięćset siedem złotych. Wow. Rzepak. Rzepak po ile? Po, no. A jo, za miesiąc będziemy sprzedawać rzepak. Śmiesznie, tak? No, ale rzepak po tysiąc trzysta chodzi, więc no będziemy musieli sobie jakoś ładnie go tutaj sprzedać. Będziemy musieli go ładnie tutaj sprzedać. A pszenica po ile chodzi? Po siedemset dwadzieścia siedem. Tak, i już więcej na Rivenport nie jadę. Będę sprzedawał po tutaj najwyższej cenie tych wszystkich. Bo Rivenport się nie opłaca. No właśnie.
dwudziesta piąta minuta odcinka. My sobie jedziemy. A czemu się nie opłaca? Bo ten pociąg jeździ sobie jak chce. My mieliśmy farta, że on przyjechał wtedy po nasze zboże. No. Bo kukurydza jest po... A, kukurydzę w czerwcu się sprzedaje. No to fajnie. Jeszcze zobaczymy, <laughs> po ile jest ten teren dziewiętnastki, nie? Bo jeżeli... Muszę mieć po prostu, muszę wiedzieć, ile tych pieniążków potrzebuję. Ile tych pieniążków potrzebuję, żeby kupić te oto piękne, cudowne pole. I potrzebujemy pieniążków, o Boże, dwieście pięćdziesiąt euro. Tak, zapomniałem zmienić na dolary. No ale to są euro, więc no dwieście pięćdziesiąt dolarów. Znaczy no euro. Pito, pitos, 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 pitos. Sobie weźmiemy ze czas, zamrozimy. Na w sumie jedynkę możemy sobie wrzucić bez problemu. I no musimy sobie jakoś tu poradzić. Uzbier-, raczej uzbierać te pieniążki, no to jest już w sumie dla mnie chwila, bo w tym momencie mamy gdzieś około... No właśnie. Kurze jaja. Jaja kurze są po dwa i pół tysiąca. Deszcz, listopad, no to sobie sprzedamy bez problemu. Zostawię gdzieś przyczepę. Przyczepę. No właśnie, tutaj mogę sprzedać kurki. Tu sześć miesięcy, tu dwadzieścia miesięcy. No, zostawię te, co mają dwadzieścia miesięcy. No, te pięćdziesiąt kurek mi wystarczy. W zupełności. Co za dużo, to niezdrowo. Albo sto kurek zostawię. No bo <laughs> sami widzicie, ile to żre. Ja sam jestem zaskoczony. A te a paszy mi się nie chce kupywać. Wiadomo, że dopiero po sprzedaży, można tak to powiedzieć, kukurydzy będziemy w stanie kupić nasze pole. Czy w sumie te nasze jakby nowe pole. I czy to dobrze, czy, czy to źle?
Nie wiem. Zobaczymy. Chociaż idealnie by to wychodziło, żeby się pobawić w... No, w czerwcu na... W czerwcu pierwsze sianokosy. O, o to mi chodziło. Wiadomo, chyba jak te dwieście pięćdziesiąt tu zbieram, no to mój park maszynowy będzie dosyć ubogi pod względem maszyn zielonkarskich, bo chyba ciągnika nie kupimy. No chyba, że będzie jakiś, jakiś na promocji i to hmm, dosyć fajny ciągnik będzie na promocji, no to wtedy się postaram go kupić. I tutaj niech mi się wszystko wysypuje na przyczepę. Na przyczepie mamy, już wam mówię, dziesięć ton. Tak. Fajnie, nie? Tutaj mamy dziesięć i tutaj mamy dziesięć i pół. No to tutaj mo-, nie może być tak s-, gorzej, tylko też dziesięć i pół. No to mamy dwadzieścia jeden tysięcy litrów kukurydzy, a to jeszcze nie jest koniec, bo tutaj jeszcze będzie gdzieś około dziesięć tysięcy litrów. Także ja się przy kombajniku naszym z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.